Siemanko widzowie, z tej strony Gabryś gra, witam was na moim kanale bardzo serdecznie. E, dzisiaj będzie odcineczek, a mniej więcej. E, zmieniłem dla taty, dla mamy i dla córki, dla Ari e, włosy, ponieważ no chciałem. E, no ale dzisiaj będzie odcinek, jak idziemy na basen, ale nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Okej, wiecie co? No, przyjedzie chyba ta, yy, to jakaś ta, nasz, no na, niania, nie? Do dzieci, do Kuby i Lilki, a my pojedziemy do tego, yy, na, no, na ten basen, do tego akwaparku. No dobra. Aria! No. Chodź tu weź. Czekaj, przebieram się w nowy ciuch. No to ho. Jestem, no co? Yy, dobra, yy, wiecie co? Pojedziemy do akwaparku. Masz strój? Mam. Dobra, to leć, ale... A my, po ja idę i pewnie zaraz niania przyjdzie. Dzień dobry, przyszłam. O, dobrze, tam są dzieci, dobrze? Pewnie się nimi zajmę. Dobrze. Idę do Ady i Wiktorii. Ada, Wiktoria, co tam mama? Co tam mama? Ada, no. Y, masz w ogóle ten strój z Wiktorią? Mam. Wika? No. Masz strój? Mam. No to dobrze. Y, pakujcie się. Y, ja pójdę po torbę i weźmiemy rzeczy na basen. Okej. Okay. Macie... O, macie tutaj stroje nawet. Dobrze, no to dobrze, dzieci. Ja je tutaj muszę tylko wziąć. Okej. Idę po mój taty strój. Zaraz po, y, trzeba iść po strój Ari. O Boziu. Y, mój strój. Y, od razu go tutaj będę pakować. Y, I gdzie jest twój... Y, o, tutaj. Jeszcze idę po Ari. Więc... Aria, no. Przynieś swój strój. Dobra. Okej, jestem e, od razu. E, wezmę te ciuchy. I te. No, okej. I gdzie jest mój strój? Okej, mam. Rozmierzę, czy jest... No, nie będę mierzyła. Ale wezmę telefon na drogę. Dobra, idę na dół.
Jestem. O, no to super, pakuj. To też. Yy, telefon będziesz miał w ręce? Tak. Okej, yy, mamy wszystko chyba. Dziewczyny, chodźcie. Idziemy. Mhm, mhm. Dobra, idziemy, idziemy do windy na dół. No na dół, a gdzie niby mamy iść? Dobra, ja wezmę to, a ty weź swój telefon, dobra? No wezmę. Okej. Dobra, chodźcie. E, wiecie co? Chyba przepakujemy do innej torby. E, e, Okej. Mhm. Czyli tak to wygląda. E, dobra, przepakujemy się do tej. Co tu robi piłka? Bawiliśmy się. Osiu, dobrze, no to bawiliście się. Mogliście ją wziąć. Okej. Mm, chodźcie. Yy, ubierajcie się w swoje te, no, w kurtki. Oki. I dawajcie ciuchy. Okej, a ty? No ty już też, już. Przecież. Okej. Okay. Ja telefon schowam. No, no okej. Okay. Klucze wezmę. Mm, dobra, nie będę brała.
Nie zamykaj, Gabryś.
Przepraszam was za to, widzowie. No ale już wracajmy do historyjki. No dobra, możemy jechać w końcu. No to przecież otwieramy drzwi. Aria. Dobra. A nie, po co się tak śpieszyć? Ada, Wiktoria, chodźcie. Idziemy przecież, no. No nie wiem, ślimaczycie się mega. Okej, jesteśmy. Chodźcie. Idziemy. Czekajcie, wezmę. Okej, wezmę swój ten z... Yy, Okej, chodź. Ada, cho- Wiktoria, chodź. Idziemy. Yy, dobra, gdzie jest ten pan? Nie. Dziewczyny, czemu wy tak się dziwicie? Pan Arbuzik! Dzień dobry. Uu, Proszę nie oblewać moich córek. Nie, no dobra, pani nie zna się na zabawie. Ajajaj, znam. E, poprosimy, proszę. O, dziękuję. Mm. E, proszę się tutaj przebrać. E, znaczy iść się przebrać, dobrze? E, no dobra, pójdziemy. Chodźcie, idziemy wszyscy. Idziemy.
Tam jest tak, tak. Ok, tu jest, tu jest przebieralnia. Yy, dziewczyny, słuchajcie, dam wam wasze te, wy już tutaj się ubierzcie. A my pójdziemy do tego, dobra? No dobra. No. Dobra, to ja chyba pierwszy pójdę, dobra? Okej. Okay. To idź ty tam. Tata pójdzie tam na razie. Idź pierwszy. Okej. O, okej, już. Okej, szybko. Y, teraz ja pójdę i ty też idź, dobra? No. Czekaj. O. Już. Oki. Yy, czekaj, biorę. I okej, jestem. Dobra, jeszcze ja pójdę się przebrać. I będziemy wszyscy przebrani. No. Jestem przebrana. No to dobrze. Yy, pakujcie rzeczy tutaj. Telefony też. Zaraz wam się zamoczą i będzie. Ok. Dajcie. A ja pójdę tam zanieść do tego pana. To przypilnuje nam pan? Pewnie. Okej, dzięki. Yy, dobra, na początku trzeba się ten... Każdy idzie pod prysznic. Ja już. Ja już. Ja już. Ja już. Ja już też zaraz. Okej. Okay. E, dobra, dziewczyny, na razie wy się tutaj pokąpcie, tutaj poleż, a, a ten, idź ty sobie tam posiedź na razie, a my z tatą chcemy się poopalać chwilę. Przypilnujesz ich, ja chcę iść do sauny. No to idź. Okej, trzeba się zimną wodą. A, Boże, jaka zimna. Okej. I chodzę. Ach, tak, na górę pójdźmy. Okej. Mm, to to, no. Ja idę na drugie piętro. No to idź. Dziewczyny! Co tam, tata? Co tam? No właśnie, co tam? Ale fajnie, że poszliśmy do akwaparku, no. Blu, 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 blu. Aaaa! Dobra, dziewczyny, ja idę po mamę. Ok.
Ej, czemu mi otwierasz? Czekaj, napiję się. No idę. Już, chodź. No idę przecież. No, dziewczyny, chodźcie już. Czemu? Chodźcie, dziewczyny, i nie denerwuj. Chodźcie na drugie piętro. No dobra. Na trzecim chyba są zjeżdżalnie. Aha. Tak. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Idziemy. Gdzie to wasza siostra? Hej, mamo. Hej. Idźcie dziewczyny pozjeżdżać. Okej. Puszczaj mnie, ty babsztylu. Pium! Ada, bo ona chciała mnie pobić. Pium! Łe! No już nie licz, my jesteśmy więksi niż liczymy. Chodź, dobra, idziemy na tego sklepu, chodź. Uuu! To tak zrobić trzeba. A nie. Mm. E, o tak? I to? E, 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 e. Hmm. Chyba tak, tak. O, no i mamy. Czyli już wiemy. Chodź. Dobra, ja tu stanę i chodź. Dobra. Ja podpłynę, dobra? No dobra. Dobra, ale patrz, co ja mam. Na banki. Ej, dziadzie ty! Teraz ja cię posklomię. I teraz ciebie wodą. A, jednorożec! Widzowie, to jest koniec tej historyjki. Mam nadzieję, że wam się podobała. A w następnym odcinku pójdziemy do ekskluzywnej restauracji. A ja się z wami żegnam. Bajo!